Cześć, dziś otwieram rekrutację dla pełnoletnich graczek, graczy, którzy chcieliby wziąć udział w testach trzeciej kampanii w świecie Półmroku. Rozpoczynamy kampanię w drugiej połowie maja. Sesje będą się odbywały w okolicach centrum Warszawy co 2 tygodnie w piątki w godzinach 19-24, czasem troszeczkę dłużej. Kampania planowana jest na 15 sesji. Wszystkie terminy spotkań podam przed sesją zerową, na której tworzymy postaci. Mam jeden wakat dla gracza lub graczki na całą kampanię oraz kilka propozycji dla osób, które chciałyby posmakować gry, wziąć udział w jednej do trzech sesji, wcielając się w bohaterów, bohaterki niezależne. Dlaczego warto wziąć udział w testach? Po pierwsze, poznasz fabułę kampanii jeszcze przed jej startem. Możesz mieć także realny wpływ na jej ostateczny kształt. Ponadto możesz wypromować działalność powiązaną z rynkiem gier fabularnych. Na przykład jeden z graczy drukował dla nas figurki, inny je malował. Ponadto doświadczenie jednego z graczy przyczyniło się do poprawy parametrów broni palnych, a inny gracz zaproponował większe karty postaci przyjazne dla osób o słabszym wzroku. Po drugie, będziesz się doskonale bawić, grając na żywo. To zupełnie inne doświadczenie niż gra online. Na sesjach używamy rekwizytów, których możesz, a nawet czasem musisz dotknąć. W finale drugiej kampanii jeden z graczy przez dwie ostatnie sesje nosił na twarzy maskę, bo maska była przeklęta, a jego postać nie była w stanie jej zdjąć. Po trzecie, wszystkie osoby, które brały udział w całej kampanii pierwszej, czyli tej, która jest załączona do zestawu startowego gry, znalazły się na liście podziękowań w podręczniku zasad, a także otrzymały swoją kopię gry. Jeśli chcesz wziąć udział w grze, napisz na kontakt@polmrok.pl. W tytule maila wpisz kampania trzecia, a w treści maila napisz, na ile sesji chcesz się zaangażować. Nie czekaj zbyt długo, zostało dosłownie kilka miejsc.